No i mamy dzisiaj odcinek zwierzęcy, czyli będziemy mówić o psie. Geh mal Gassi. Wyprowadź psa. Jak widzicie, nie ma tu śladu po wyrazie Hund, a jednak ten zwrot Geh mal Gassi znaczy wyprowadź psa. Vorsicht, bissiger Hund. Często możemy to zobaczyć na takich tabliczkach, które są przyczepione przed wejściem do ogrodu, który jest przed domem na przykład, prawda? Zanim się wchodzi. Vorsicht, bissiger Hund. Uwaga, zły pies. Zutritt für Hunde verboten. Taki też możecie zobaczyć. Zakaz wstępu z psami. Zutritt für Hunde verboten. Der Hund musste eingeschläfert werden. Smutny zwrot, ale czasem tak się dzieje. Trzeba było uśpić psa. Czyli dokładnie Niemcy mówią, że pies musiał zostać uśpiony. To jest w stronie biernej. Na tym polega trudność tego zwrotu. Der Hund musste eingeschläfert werden. Musiał zostać uśpiony. Dieser Ort geht vor die Hunde. To miejsce schodzi na psy. Dieser Ort geht vor die Hunde. Hier kommt kein Schwanz mehr vorbei. To jest fajny zwrot. Nawet pies z kulawą nogą tu nie zagląda. Jak widzicie, tutaj też nie ma mowy o żadnych kulawiących nogach, tylko żaden Schwanz to jest w ogóle ogon, że żaden ogon nawet tutaj nie zamiata, czy nie zbliża się, czy nie przechodzi obok, bo vorbeikommen to jest przechodzić obok. Hier kommt kein Schwanz mehr vorbei. Tak a propos, Schwanz to jest ogon psa, ale także męskie przyrodzenie. Więc uważajcie, kiedy i w jakich kontekstach usłyszycie to słowo. Mit dem Schwanz wedeln to jest machać ogonem. Mit dem Schwanz wedeln.
Da ist der Hund begraben. No, taki zwrocik. A, tu jest pies pogrzebany, w sensie, a, to o to chodzi. Da ist der Hund begraben. Ich will nicht wie ein Hund verrecken. No, czasem ludzie używają to jako pogardliwego zwrotu takiego: nie chcę zdechnąć jak pies. Ich will nicht wie ein Hund verrecken. No i teraz taki ciekawy, ciekawy zwrot. Weder Fisch noch Fleisch. Czyli takie polskie ani to pies, ni wydra. Wiadomo, takie nie wiadomo co, prawda? I teraz zauważcie, że ani tam pies nie występuje, ani wydra, tylko ani ryba, ani mięso. Weder Fisch noch Fleisch. Ani ryba, ani mięso. I teraz owczarek niemiecki to der Schäferhund. Der Schäferhund. Pokarm dla psów. Das Hundefutter. Das Hundefutter. No i mamy dzisiaj odcinek zwierzęcy, czyli będziemy mówić o psie. Geh mal Gassi. Wyprowadź psa. Jak widzicie, nie ma tu śladu po wyrazie Hund, a jednak ten zwrot Geh mal Gassi znaczy wyprowadź psa. Vorsicht, bissiger Hund. Często możemy to zobaczyć na takich tabliczkach, które są przyczepione przed wejściem do ogrodu, który jest przed domem na przykład, prawda? Zanim się wchodzi. Vorsicht, bissiger Hund. Uwaga, zły pies. Zutritt für Hunde verboten. Taki też możecie zobaczyć. Zakaz wstępu z psami. Zutritt für Hunde verboten.
Der Hund musste eingeschläfert werden. Smutny zwrot, ale czasem tak się dzieje. Trzeba było uśpić psa. Czyli dokładnie Niemcy mówią, że pies musiał zostać uśpiony. To jest w stronie biernej. Na tym polega trudność tego zwrotu. Der Hund musste eingeschläfert werden. Musiał zostać uśpiony. Dieser Ort geht vor die Hunde. To miejsce schodzi na psy. Dieser Ort geht vor die Hunde. Hier kommt kein Schwanz mehr vorbei. To jest fajny zwrot. Nawet pies z kulawą nogą tu nie zagląda. Jak widzicie, tutaj też nie ma mowy o żadnych kulawiących nogach, tylko żaden Schwanz to jest w ogóle ogon, że żaden ogon nawet tutaj nie zamiata, czy nie zbliża się, czy nie przechodzi obok, bo vorbeikommen to jest przechodzić obok. Hier kommt kein Schwanz mehr vorbei. Tak a propos Schwanz to jest ogon psa, ale także męskie przyrodzenie. Więc uważajcie, kiedy i w jakich kontekstach usłyszycie to słowo. Mit dem Schwanz wedeln to jest machać ogonem. Mit dem Schwanz wedeln. Da ist der Hund begraben. No, taki zwrocik. A, tu jest pies pogrzebany, w sensie, a, to o to chodzi. Da ist der Hund begraben. Ich will nicht wie ein Hund verrecken. No, czasem ludzie używają tego pogardliwego zwrotu takiego: nie chcę zdechnąć jak pies. Ich will nicht wie ein Hund verrecken. No i teraz taki ciekawy, ciekawy zwrot. Weder Fisch noch Fleisch. Czyli takie polskie ani to pies, ni wydra. Wiadomo, takie nie wiadomo co, prawda? I teraz zauważcie, że ani tam pies nie występuje, ani wydra, tylko ani ryba, ani mięso. Weder Fisch noch Fleisch. Ani ryba, ani mięso.
I teraz owczarek niemiecki to der Schäferhund. Der Schäferhund. Pokarm dla psów das Hundefutter. Das Hundefutter.